Niż każdy, niż zwykle. Chciałbym was spytać, czy jeśli jest jakaś osoba, która mnie serio ogląda od początku, czyli w sumie od roku pierwszego odcinka z Fortnite'a, to napiszcie w komentarzu, czy mnie oglądacie. Jesteście serio super. Dzięki, że mnie oglądacie,
Dzięki, że mnie oglądacie.
bo serio jest naprawdę super. No, więc dzisiaj był odcinek ze FNAFa. Ale tak no, nagrywam te odcinki, bo myślę, że serio ktoś mnie ogląda, ale nie wiem, czy mnie oglądacie, czy mnie nie oglądacie. Mam nadzieję, że ktoś mnie ogląda.
I ty nigdy cię ogląda.
O, fajnie. Ciii, mi cichutko.
I ty nie nagrywasz, a nagrywasz.
Więc powiem wam, że no fajnie, bo jakby ktokolwiek mnie...
Kuku. Nie oglądajcie go nigdy, bo on jest słaby.
Widzicie? Nikt mnie nie lubi.
Tak. Ja nawet cię nie oglądam.
Nikt mnie nie ogląda, widzicie?
No, to twoja dupka.
Wiesz, że to wrzucę.
No to wrzuć. Już mi łapki w górę, ale nie.
Powiem wam, że naprawdę tak będę robił. Jak przyjął!
Jak
I nic mu to nie dało.
On jest tłusty, jakby
Powiem wam, że serio. Naprawdę już nigdy nie będę nic oglądał. Nagrywał.
Wygląda tak.
Nic już nigdy nie nagram. Nic. Nigdy! Nic już nigdy nie nagram.
A ja nagram.
Wy złodzieje!
A ja nagram. Dla was. Moi kochani. Prawda, Gucci?
Ale szkoda.
Tak. Ale się skupię na dzisiaj o nie. Na YouTubie.
A nienawidzę.
No właśnie. Widzicie, jaki on jest
<laughs>
straszny dla widzów. Nie dawajcie mu łapki w górę, nie dawajcie subskrypcji.
Jest! W końcu to przeszedłem!
Dawajcie łapki w górę!
Jest! W końcu!
Za to patrz, czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Jest! Przeszedłem! W końcu przeszedłem ten level! W końcu!
Czekajcie. Mogę coś powiedzieć?
Ale widzowie, dajcie łapkę w górę, jeśli mnie lubicie.
Mogę coś im powiedzieć?
Jeśli ktoś mnie ogląda, to niech napisze w komentarzu.
Mogę coś im powiedzieć?
Na przykład Drwal.
Drwal chcemy zjeść.
Czy jadę sobie drwala? <laughs> Napiszcie w komentarzu drwal.
Jeszcze coś mogę powiedzieć? Jak Alek coś zrobi poważnego, to dajcie łapkę w górę. A jak nie, to łapkę w dół i w dół i w dół! I nie dawajcie subskrypcję!
Dawajcie w górę. I tak mnie nikt nie ogląda, więc...
Mi dajcie subskrypcję, bo mam tylko 4, ja mam 24.
Napiszcie sobie w komentarzu, napiszcie w komentarzu drwal, zjadłem sobie drwala, ale tego nigdy nie zjem.
<laughs> Napiszcie w komentarzu, Alek jest gruby, to wtedy oznacza, że macie rację.
Tak sobie go zjadę. Napiszcie w komentarzu drwala.
Drwal. Wtedy to oznacza, że Alek.
Wtedy dam wam serduszko.
I napiszcie jeszcze pod drwalem, nienawidzę drwala.
Nie, drwal jest super chyba. Nigdy go co prawda nie jadłem.
Dobra, idę dla was nagrywać odcinek.
<laughs> Napiszcie drwal.
Nara!
Napiszcie drwal w komentarzu. Wiesz, że Klara, że ja to wrzucę?
To daj!
Napiszcie drwal w komentarzu.
Daj, człowieku!
I napiszcie drwal w komentarzu. To wtedy przypnę serduszko. Jak napiszcie inny komentarz, też wam przypnę. Tak jak każdemu. Ja każdemu przypinam serduszko. No chyba że ktoś mnie obraża tutaj w tych komentarzach, to nie, ale a tak to każdemu daję serduszko i odpowiadam.
Nie dawajcie mu łapki w dół. Dawajcie mu łapki w dół. Jak super robi, jaki długi. Dawajcie łapkę w górę.
Jestem ciekaw, czy ktoś obejrzy ten filmik. Nie tylko ja sam.
I będziesz miał jednego wyświetlenia.
Teraz patrzcie. Alioski broni, puszcza. Alioski gol! Gol! Jest kontakt! Ukraina 1, Macedonia 2. Nie, Macedonia 1, Ukraina 2. Drugi karta w tym meczu.
Wystarczy łapkę w dół, bo w dół, bo filmikiem.
Malinowski broni, broni Dimitreski. O! Drugi karty w tym meczu Malinowski broni, broni Dimitreski. <laughs> To było kiepskie. <coughs> W okienko. Co jest? Chłop to broni. Dobra. Nic nie broni kolega. Ups. Ale to było na tyle. Siema.